Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Pavkoo, to jest U F C dwa, kariera Jana Błachowicza, tym razem walka z Gloverem Teixeirą, więc zawodnik, y, już klasowy. Z Gustafssonem się nie udało, więc może z, y, z Gloverem uda nam się wygrać tą walkę. Oczywiście walka w Londynie na U F C dwieście sześć, więc ciekawy, ciekawy pojedynek. Tutaj widzę Lamas, Amirkhani, Rua Bader, Bektic Rich, Cariaso Reis, no i oczywiście my. No tutaj jeszcze Poirier wygrał z jakimś randomem. No i co? Zaczynamy. Zaczynamy U F C dwieście sześć w Londynie. Także lecimy. Lecimy z walką. Zobaczymy, czy uda nam się to wygrać. Poprzednią niestety przegraliśmy. Myślę, że tutaj nam się uda.
Coming up next, it's a light heavyweight showcase between Glover Teixeira and Jan Błachowicz.
Dziewiąty ranking, my piętnasty. Także nie jest jeszcze tak źle. No i co?
Glover Teixeira, Jan Błachowicz.
Herb Dean znowu sędzią tego pojedynku.
Here we go. Fight scheduled for three five-minute rounds.
Dawaj Glover. Łapy i do boju.
White trunks for Błachowicz, black trunks for Teixeira. Joe, this is a tough fight for him.
Tam na te zadania nie, nie spojrzałem, jakie mam.
In fact, you can argue that this is the toughest fight of his professional career.
Ale ważne będzie tylko wygranie z nim.
He realizes, though, if he's able to get a win tonight, he will move up in the rankings. But, man, he's gonna be challenged.
Tak jest, high kick.
Joe, we know he hurt his left hand during training camp, and now we're seeing the result of that. He's hardly throwing it at all.
Latające kolano, niestety wybronił się Glover.
Joe, that was a brutal knee to the body.
He hurt him with that hook.
Good combinations.
Nice jab. Nasty combinations here.
Jest i high kick, obrotowa.
Oh, that's a heavy body kick. Big kick to the body again.
No i mnie tutaj do parteru sprowadził.
Oh, that's some wrestling right there.
Half guard. Nicely done with the right, yep.
Pełnej gardy niestety nie udało się.
Now that he's mounted, he's got to control his posture.
Get up do stójki, dawaj, panie Glover.
They're back up. Nice knee by Teixeira.
Beautiful jab.
Mixing it up.
Good inside leg kick.
Oj, uciekaj Błachowicz bez staminy.
Teixeira switching to southpaw. Oh, he lands the roundhouse to the body.
And again, amazing, amazing.
Są dwa high kicki, ładnie.
Oh, good left hand.
He scores with a huge left.
Superman.
I like that, Mike. I like how he's mixing it up.
No pan Glover bez staminy.
Oh, that one hurt him. Vicious combination.
My niestety też.
Oh, that head kick
Big kick to the head.
Jest
left.
He is.
zamroczenie.
Powerful strikes.
This could be it right here.
No, latara mu się pali. Jedno trafienie dobre.
Hard jab. Oh, head kick.
Beautiful hook. Gigantic kicks.
No, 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 dawaj, dawaj, Błachowicz. Tą walkę trzeba wygrać. Jest backfist.
Wham! The right and the left behind it.
Na dodatek spinning.
Teixeira with a good knee to the body. Quick inside leg kick.
Mogę się teraz nadziać na jakiś cios
Joey did a nice job blocking that punch.
kończący od Glovera.
Solid kick to the body by Teixeira.
Wow, what a powerful leg kick that was.
No, skubaniec do parteru.
He's got him down.
That's a nice punch by Teixeira.
Dawaj do stójki, nie tam w parterze się będę z tobą bił.
Blachowicz gets back up again.
Beautiful right hook counter.
Chodź pan, panie Glover.
Good kick. Wow, what a back and forth exchange. Very nicely timed knee to the body.
Huh. Round one is complete.
Myślę, że pierwsza runda taka wyrównana, nie wiem jak sędziowie to widzieli, ale myślę, że troszkę minimalnie ja zadałem więcej ciosów.
Round two.
Look for him to go on the attack early in this round, try to pick up where he left off in the last round.
Ale zobaczymy. Pierwsze ciosy Glovera.
His opponent was dazed and in big trouble when that round ended.
Quick jab. Teixeira with a kick to the midsection.
O, chyba się wkurzył w tej rundzie.
Oh.
Oh, that was a big knee. Oh, head kick.
Są dwa spinningi.
Wow. And again.
He's down.
Oj! Wstawaj, wstawaj, Błachowicz.
Oh, he's back to his feet. Oh, he's going for it here.
Błachowicz with a kick to the body.
Clean, straight punch.
Jest i zamroczenie. Bardzo dobrze. Do siatki z nim.
Powerful right hand.
I wtaja. Wtaja, dawaj.
Punches and bunches. He wants the finish.
Oj. No i to był błąd mój teraz.
Oh, big right hand. That's a damaging knee to the body.
Się wzięcie go do taja, bo skontrował mnie
Big elbow.
Smash.
Menda.
Nice takedown.
No i do parteru.
Big left hand.
No i co, on się zblokował, czy co?
Lands a good shot from the bottom.
Ja go mogę bić po głowie?
Teixeira's a mess. That cut is getting worse.
No co, panie? Panie Herb! Rozbiłem mu mordę. Był na górze, a pan to podnosisz, no.
Midway point of the fight, Joe. Oh, he caught him.
Co za bezczelny sędzia, nie?
Look at this.
Starałem się trochę z L jeden.
Just over two on the clock.
Mam mniej staminy niż Glover.
Nice Superman punch.
Oh, my.
O, to może w pewnym momencie wykorzystać.
Jan Blachowicz is continuing to attack that bad eye.
He's certainly Is targeting it, and the more that eye swells, the less his opponent's gonna be able to see the punches coming.
Glover with a combination.
Kurde, przydałby się
Very nice timing with these shots here.
jeden cios teraz. Tak jest, backside.
Really good movement on the ground.
I lecimy z nim.
He's got side control.
Dobra.
Half guard. He's looking to pass here, Joe.
Jak nas blokuje.
Found a home for that.
Full guard now.
He keeps busy from the bottom.
Do stójki chodź, kolego.
thirty seconds left in the round.
Brutal strikes landed from the full guard.
<clears throat> Kurde, oddałem mu teraz plecy.
Oh, looking for his back.
Niedobrze.
Teixeira with a good connection. Oh, he's got his back. We have completed two rounds.
Aj, chciałem go jeszcze do parteru, ale się nie udało.
Glover Teixeira is bleeding from that eyebrow again. I wouldn't be surprised.
Także co, myślę, że on ma bardziej ryj obity.
Incredible highlights.
Myślę, że ta runda była nasza.
Third and final round.
Zdecydowanie. Zmienił pozycję.
That last round was an all-out brawl. If they continue like that in this round, someone's getting knocked out.
Jest high kick.
Teixeira gets caught by that kick to the body.
Stiff jab.
Joey just missed with that overhand here. Teixeira with the inside leg kick. Oh, he tagged him with that straight.
Oj, oj, oj. Czekaj.
Joe, he's keeping very busy. Look at the numbers, total strikes landed. Błachowicz gets rocked by that straight left.
Dawaj, Błachowicz, uważaj.
Joe, he continues to put together great combinations. Błachowicz gets caught by the inside leg kick.
Fuck. Staminy nie mamy.
He lands a head kick.
Ale dostał high kicka.
Very nice.
Jeszcze jednego.
Vicious shot to the body.
Kurde, że te kolano nie weszło. Fuck.
Big shot to the liver. He's stunned.
Oj.
You can tell he's hurt to the body here, Mike.
A nas zamroczył teraz.
Big power jab.
Czekaj, Błachowicz.
Oh, that head kick landed. Oh, solid straight left.
Uh. Jest obrotowa.
Right to the liver of his opponent.
He's clearly in pain.
Oj, oj, oj.
He's trying. Oh!
Wow!
Oj.
He's in trouble here, Mike. He's in big, big trouble.
A nas tutaj teraz przygwoździł. Pali się nam wszystko na czerwono.
Dawaj backside.
Nice movement on the ground.
Into full guard here.
No możemy mu teraz oddać tego. No i niestety oddajemy mu pozycję.
Under two minutes remaining in this fight.
Do stójki.
And they're back to their feet.
No, coś mi się wydaje, że tej walki nie wygram.
Błachowicz's leg is taking some damage.
Zobaczcie, jakie on ma ciosy.
Oh! Both fighters look really tired at this point.
Chyba że jakimś cudem.
He's, he's throwing some hard shots now.
Jan Błachowicz is running out of time, Joe. He needs to do something dynamic to win this fight.
Minuta do końca tego fightu.
He needs something dramatic to happen, either a K O or he's gotta finish by submission. He's not gonna win a decision.
Nas tutaj trochę nas... Ajajaj.
Half guard here.
Ciężko, ciężko będzie
He's posturing up here in full guard.
wygrać na punkty.
Great position.
He's got him mounted here.
Widzicie, on nas przewraca na wszystkie strony.
Final seconds of this fight. And now looking to finish by submission.
No i co ci daje submission? No nic. Kompletnie ja się nawet nie bronię.
They go the distance, and this fight will go to the judges' scorecards.
Ale wydaje mi się, że nie wygrałem tego pojedynku.
Glover Teixeira's outstanding takedowns and the... Let's find out who has won this fight.
Także pewnie porażka.
Ladies and gentlemen, after three rounds, we go to the judges' scorecards for a decision.
To trzecia.
The judges score the contest twenty-nine twenty-eight, thirty twenty-seven, and thirty twenty-seven. Declaring the winner by unanimous decision, Glover.
No niestety. Tak jest. Glover Teixeira wygrywa ten pojedynek po decyzji.
Glover Teixeira, your winner by unanimous decision.
Niestety druga walka z tego, że w main cardzie przegrana z dobrym zawodnikiem. No nie jest łatwo. Widzicie, jak to jest. Z tymi randomami wygrywamy. Niestety z zawodnikami lepszymi no jest ciężko. Jest ciężko wygrać. Także przejdźmy do tym razem y, Corey Anderson. Tak więc trzymajcie się. Do następnych odcinków. Na razie. Hejka.